Cześć, dzień dobry, witam Cię serdecznie z Rawai Beach. Dzisiaj porozmawiamy sobie o 5 branżach, w których będą w 2025 roku siedzieć ogromne pieniądze i ogromne możliwości. Sam aktywnie w mniejszym lub większym stopniu mam jakieś udziały, uczestnictwo w 4 z tych branż. Jedna z nich Cię mocno zaskoczy, to będzie bodajże czwarta, więc zapraszam do wysłuchania odcinka. Branża numer 1. Na pewno Cię to nie zdziwi. Sztuczna inteligencja. Sztuczna inteligencja AI, niesamowity trend, który jest już od 2 lat. Ten trend nie gaśnie. Każdego dnia powstają setki świetnych, niektóre gorsze, niektóre lepsze, ale jest mnóstwo świetnych aplikacji. I zachęcam Cię do poznania tego rynku głębiej, żeby wejść w ten temat, mocniej się tym zainteresować, używać tego codziennie, żeby nie być taką osobą, która okej, umie, potrafi zrobić jakiś fajny obrazek w Leonardo AI czy w Midjourney, potrafi napisać jakiś artykuł na bloga z czatem GPT, tylko żeby zaangażować się w ten temat mocniej, żeby umieć łączyć kropki, wykorzystywać wiele narzędzi sztucznej inteligencji do budowania jakichś rozbudowanych zadań, czyli do budowania całych procesów, gdzie wykorzystujemy stack wielu narzędzi AI-owych, które wspierają Twoją pracę. One mogą się łączyć po API z OpenAI-em, ale generalnie chodzi o to, żeby jak najwięcej tej swojej pracy zautomatyzować, wejść w ten temat głębiej, rozmawiać codziennie z AI-em, czy ten tryb głosowy testować, uczyć się cały czas pisać lepsze prompty, wynajdywać, ciekawić się, śledzić trendy z USA, bo możliwości, jakie daje AI, są nieprawdopodobne i widzę to też wśród moich kursantów, jakie fajne wyniki zawodowe osiągają, gdzie edukują się, zyskują lepsze kompetencje, lepszą pracę, ale też otwierają jakieś swoje projekty, swoje biznesy. Szczególnie AI jest fajny pod tym względem, że jest bardzo tanią technologią stosunkowo w porównaniu do tego, co nam daje. Daje nam olbrzymie korzyści, olbrzymie oszczędności, maksymalną redukcję błędów ludzkich. Oczywiście AI też się myli, ale myli się moim zdaniem rzadziej niż ludzie.
I jest to tania technologia. Te aplikacje często już można dorwać fajną aplikację za na przykład $10. Więc ogromny trend, bądź w tym trendzie, zarabiaj na tym trendzie, bo najbliższe lata to będą lata przełomowe w tej technologii i sztuczną inteligencję będziemy mieli dosłownie wszędzie, w każdym urządzeniu, w zegarkach, w telewizorach, ona będzie wszędzie, smart home, samochody, wszystko będzie połączone z AI, więc warto wyjść troszkę przed szereg, interesować się, bo to na pewno nam pomoże zawodowo rozwijać swoje biznesy, mieć więcej czasu dla siebie. Drugi trend, bardzo mocny, to automatyzacja. W Polsce osób od automatyzacji jest jeszcze niewiele, stosunkowo niewiele. Ja tworzę z Katarzyną Górecką projekt Automation Lab, gdzie pomagamy Wam wdrażać automatyzację w firmach i na polskim rynku osób od automatyzacji jest niewiele. Ja zaczynałem pierwszą automatyzację budować w 2018 roku, już wtedy się tym tematem zajarałem, ale to było wtedy bardzo niszowe. Garstka osób w Polsce znała narzędzie Zapier, mało, już jeszcze mniej znało Make'a. Te automatyzacje też nie dawały aż takich możliwości, jakie dają dzisiaj. Dzisiaj wszystkie narzędzia mają między innymi jako priorytet dostęp. Użytkownik ma dostęp do API, dzięki temu może wysyłać dane z jednej aplikacji do drugiej. I to jest podstawa. Jak ja wchodzę w jakąś aplikację, to pierwsze, na co patrzę, jak wchodzę w jakieś narzędzie pod kątem technologicznym, czy ma dostęp do API. Bo dzięki API te aplikacje mogą ze sobą rozmawiać, łączyć się i budować jeden spójny ekosystem. Umówmy się, dzisiaj koszty ludzkiej pracy są spore, ale to już nie o to chodzi. Mentalność polskich przedsiębiorców się zmienia i coraz mniej ludzi jest takich skąpych, zachłannych, coraz więcej osób świadomie podchodzi do biznesu, ale problem jest taki, że ludzie popełniają masę błędów. Te błędy często też wynikają ze słabej komunikacji w firmach, ale no mimo wszystko, nawet jeżeli dojdzie do jakichś ustaleń, że pracownik ma wykonywać taką i taką pracę, to często dochodzi do błędów, pomyłek, niezrozumienia, fuck-upów. I automatyzacje eliminują te błędy. Automatyzacja się nie myli.
jest dokładnie taka, jaką stworzysz w narzędziach. I uważam, że ludzie od automatyzacji będą zarabiać w najbliższych latach krocie, ponieważ będą generować dla organizacji niesamowite oszczędności finansowe, ale też eliminowanie tych błędów. I ja wszystkie swoje projekty tak automatyzuję, żeby moje firmy wymagały doglądania, a nie zapierdzielania od rana do nocy. Doglądania. Żeby proces był tak zbudowany, żebym ja w firmie nie musiał być aż tak aktywny, mógł sobie gdzieś wyjechać, nagrać jakiś filmik na YouTube'a dla Was, podzielić się swoimi jakimiś przemyśleniami, robić rzeczy, które sprawiają mi frajdę, poznawać fajnych ludzi, a nie tylko zapierniczać. I do czego zmierzam? W 2018 roku te automatyzacje były ubogie. W momencie, kiedy weszło OpenAI i ChatGPT i to wszystko, to automatyzacje zyskały drugą młodość, stały się takimi automatyzacjami na sterydach, gdzie możemy wykonywać bardzo już skomplikowane operacje w połączeniu sztucznej inteligencji z automatyzacją. I ja widziałem, że już w AI-u się robi duża konkurencja, mnóstwo osób szkoli z AI i tak dalej, ale na przykład mało osób wdraża. I mało osób szkoli z automatyzacji. Więc co ja zrobiłem? Stworzyliśmy ten projekt Automation Lab, gdzie zarówno szkolimy, jak i dajemy Wam gotowe aplikacje i narzędzia, ale też wdrażamy to w Waszych firmach. Dzięki temu mam wyróżnik. Buduję platformę szkoleniową EduHeroes, która ma zrzeszać kursy z obszarów AI i automatyzacji i technologii no-code, do której zaraz przejdę. Więc bardzo duży trend, mniejsza konkurencja niż w AI-u, ogromne zapotrzebowanie, niesamowite stawki, bo jeżeli wprowadzisz do firmy oszczędność, która generuje na przykład 50 tysięcy oszczędności miesięcznie, co nie jest problemem. Na przykład my zrobiliśmy taki moduł onboarding pracowników, gdzie nie trzeba poświęcać pracownikowi czasu, kiedy wchodzi do firmy. Ma w pełni zautomatyzowany proces wejścia do firmy, gdzie zarówno się szkoli, ale też może rozmawiać z AI-em, który jest zasilany wiedzą firmy. Czyli cała baza wiedzy firmy jest w AI-u, AI jest nauczony tej technologii, znaczy tej wiedzy firmowej, bazy wiedzy, a następnie możesz rozmawiać z wirtualnym właścicielem firmy, z menadżerami, Bez angażowania ich czasu. Każdy ma swojego prywatnego asystenta, z którym może porozmawiać i uzyska wszystkie odpowiedzi dotyczące biznesu. Dzięki temu reszta struktury zespołu jest niezaangażowana. Oszczędności na przykład na tym etapie są olbrzymie. Zbudowaliśmy aplikację do księgowości, która automatyzuje zbieranie faktur kosztowych, wystawia faktury przychodowe. Wszystko dzieje się samo, nie musisz się w ogóle zajmować papierkami. Zbudowaliśmy aplikację do obiegu dokumentów, do tworzenia dokumentów, umów. I przejdźmy do kolejnego trendu, a potem powiem Ci o kilku pomysłach na biznes, które moim zdaniem są niesamowite i jest tu duży potencjał do wykorzystania. Kolejna rzecz to technologia no-code. Jest to taka technologia, która pozwala tworzyć zaawansowane rzeczy, strony internetowe, aplikacje, systemy, automatyzację bez programowania. I właśnie taki Make jest narzędziem no-code, zarówno w obszarze automatyzacji, ale jest też jako technologia no-code rozpatrywany. Mamy narzędzia do stron internetowych typu Framer i Webflow. Dzięki temu możemy bardzo szybko postawić stronę internetową, importować projekt z narzędzia Figma bez umiejętności programistycznych. I to daje Ci niesamowitą przewagę, bo możesz bardzo szybko rozpocząć jakiś projekt, nie mając wiedzy programistycznej, nie będąc osobą techniczną, wyklikać sobie prostą stronę internetową. Mamy kolejną rzecz, jak stronę, która się nazywa Bubble. Bubble bodajże com albo IO. Bubble jest to kreator, który pozwala tworzyć aplikacje bez programowania. Dla osób właśnie nietechnicznych możesz wyklikać swoją własną aplikację, mając jedynie pomysł. I bariera wejścia jest niesamowicie niska, bo możesz na przykład łączyć Make'a, scenariusze, automatyzację z całym zapleczem i tworzyć aplikacje webowe oraz od niedawna aplikacje mobilne. Dzięki temu możesz stworzyć swoją własną apkę i na niej zarabiać. I teraz, jak już mamy te trzy najważniejsze technologie, w których mocno siedzę, to powiem Ci o pomysłach, jakie ja mam, jakie niektóre wykorzystam, niektóre nie, niektóre dam Ci za darmo, może Ty sobie wdrożysz i zbudujesz fajny biznes. Pierwszy taki pomysł to oczywiście aplikacja do księgowości, którą stworzyliśmy poniekąd, którą możecie kupić w Automation Lab, która po prostu ściąga z przedsiębiorców wszystkie obowiązki dotyczące faktur przychodowych i kosztowych. Dzięki temu też optymalizujecie swoje podatki, bo nie zapominacie o żadnym dokumencie. AI skanuje wasze skrzynki mailowe, sprawdza, znajduje wszystkie faktury, a następnie wysyła je do księgowego raz w miesiącu.
Kolejna rzecz, aplikacja do interpretacji badań medycznych. Coś, co ma być wsparciem dla lekarzy. Lekarze również popełniają błędy ludzkie, to jest naturalne. Dzięki wsparciu AI tych błędów będzie mniej, a diagnoza będzie szybsza i dokładniejsza. Możesz, posiłkując się narzędziami dostępnymi, zbudować taką aplikację, sprzedać ją za grube miliony. Oczywiście, jeżeli ci pyknie, bo to nie jestem sam, który wymyślił taki pomysł. Tych firm, które rozwijają się medycznie, jest bardzo dużo, więc niedługo, myślę, zobaczymy takie bardzo mocne wsparcie i taką synergię pomiędzy lekarzami a AI-em. Kolejna rzecz, którą wymyśliłem, no to narzędzie, które zajmuje się podstawową opieką prawną, czyli takie podstawowe dokumenty prawne generuje za pomocą promptów. Czyli pytasz sztuczną inteligencję, wygeneruj mi taką i taką umowę, dokument, potwierdzenie, a następnie AI przygotowuje Ci według szablonów gotowe umowy, za które nie musisz płacić. Znaczy warto by było zapłacić jeszcze prawnikowi, <laughs> ale warto, żeby w ogóle człowiek to na razie sprawdzał, bo to jest jeszcze zbyt wczesny etap. Ale w przyszłości myślę, że podstawową opiekę prawną będzie generować sztuczna inteligencja i to jest kolejny pomysł dla Ciebie. Kolejny wątek, który mi wpadł do głowy, który mi się wydaje prostym biznesem na kilkadziesiąt koła miesięcznie, jest wirtualna klinika psychologiczna, psychiatryczna dla przedsiębiorców. Tylko i wyłącznie skierowana dla przedsiębiorców, aby obsługę robiły osoby, które znają biznes, kumają biznes i żeby to było wszystko na dużo wyższych stawkach oraz żeby ta opieka była na dużo wyższym poziomie niż jest w takiej standardowej ofercie. Cała klinika działałaby w modelu subskrypcyjnym, abonamentowym, płatności przyjmowałbym za pomocą EasyCard, gdzie można porozmawiać z lekarzem, można kupić sobie tam dostęp do recepty i mieć też stałą opiekę psychologiczną w abonamencie za pomocą WhatsAppa. Czyli mielibyśmy zwykły pakiet, same wizyty online oraz pakiet premium, gdzie możesz 24/7 dyskutować na WhatsAppie z Twoją prywatną opieką medyczną. Uważam, że to jest ciekawy pomysł, bardzo niskokosztowy. Na początek możesz zacząć od samej psychologii, a dopiero potem zatrudniać lekarzy, kiedy pojawi się większa kasa w biznesie. Wszystko automatycznie, wszystko w modelu subskrypcyjnym, biznes bardzo powtarzalny, automatyzacja całego kalendarza za pomocą narzędzia Zencal. Prosty biznesik z potencjałem na kilkadziesiąt koła. Stawki bym tam windował 500 zł za wizytę.
Dlatego chciałbym Ci tutaj powiedzieć, żebyś się fokusował na przedsiębiorcach, żeby te stawki były wyższe niż są normalnie i budować też taki wizerunek premium, całą otoczkę, marketing wideo. Wideo Ci możemy przecież nagrać w obliczu biznesu, w mojej firmie wideo. Sesja zdjęciowa, wszystko wizerunkowo, piękna strona na Framerze i można działać, można pozyskiwać pacjentów, można budować model subskrypcyjny. Ciekawy pomysł na jakieś takie kilkadziesiąt koła miesięcznie do zrobienia. Ja na razie nie mam czasu, może w przyszłości moje ADHD mi nie pozwoli tego nie zrobić, ale na razie bardzo się zajarałem tworzeniem aplikacji i w tym kierunku idę i rozwijam, więc bardzo fajny pomysł zostawiam dla Ciebie. Ostatni bodajże wątek z pomysłów biznesowych jest zbudowanie platformy, gdzie dla osób samotnych, które mogą porozmawiać ze swoją ulubioną influencerką, czyli świadczylibyśmy usługę, gdzie za pomocą Eleven Labs oraz czatu GPT, gdzie AI uczy się, jak rozmawia dana influencerka, jakie ma emocje, tone of voice, jak się zachowuje, a następnie stworzyć czaty, gdzie można z influ porozmawiać w formie tekstowym całą dobę oraz w formie głosowym dzięki Eleven Labs, klonując głos danej influencerki. I zamiast robić to pojedynczo dla jakichś drobnych influencerek, to po prostu zrobić cały ekosystem, platformę i zrobić takiego OnlyFansa, który jest bez pokazywania jakichś nagich zdjęć, tylko po prostu czysta, sucha rozmowa z influencerką we wsparciu z AI-em, a można też pewnie pakiet premium, gdzie influencerka osobiście z tobą pogada. Moim zdaniem petarda pod kątem finansowym, kwestie moralne, etyczne i tak dalej do zastanowienia, ale osoby samotne uważam, że bardzo by z tego korzystały. Przejdźmy do tej branży, w której ja nie siedzę, a jest bardzo ciekawa i myślę, że warta tutaj powiedzenia, to cyberbezpieczeństwo. Niesamowicie ten temat się będzie rozwijał, bo nigdy nie mieliśmy aż tyle zagrożeń i niebezpieczeństw wynikających właśnie z adopcji, z rozwoju narzędzi sztucznej inteligencji. Każdego dnia pojawiają się nowe zagrożenia, nowe narzędzia, deepfake'i. Ja też pokazywałem, jak na przykład na YouTubie, jak zrobić deepfake'a, jak sklonować głos, jak zrobić zdjęcia z podmianą twarzy. Teraz będą już voice boty, które będą rozmawiać telefonicznie i będą posiadać na przykład głos wnuczka, będą dzwonić do babci i tak dalej. Skala wyłudzeń Będzie niesamowita dla przestępców cyfrowych i ataki hakerskie, wykradanie baz danych, bo te przecież teraz sztuczna inteligencja będzie bardzo dużo gromadzić danych o firmach. To wszystko czyni tą technologię niezwykle niebezpieczną, więc kokosy będą zarabiać firmy zajmujące się cyberbezpieczeństwem i ochroną zarówno biznesów, jak i osób prywatnych, zabezpieczanie danych na serwerach i tak dalej. Nie jest to temat, na którym się znam, ale wiem, że będzie miał bardzo duży potencjał finansowy. Ostatni wątek, o którym dzisiaj bym chciał pogadać, to oczywiście temat kryptowalut. Ja w kryptowalutach siedzę od grudzień 2017 pierwsze bitcoiny kupowałem. <clears throat> Wiele przeżyłem, wiele stresów, emocji, sukcesów. Dzisiaj podchodzę do tematu bardzo spokojnie i wiem, mając swoje doświadczenie, know-how, że w 2025 roku będzie można, powstanie wielu kryptowalutowych milionerów, będzie można na tym temacie zarobić, tylko największe wzrosty, takie pierwsze już mamy za sobą. Gdy ja kupowałem rok temu na spadkach, kiedy to wszystko było tanie, no i zwycięstwo Donalda Trumpa dało niesamowity impuls na rynku krypto. Od razu jak wygrał Trump, cały rynek wszedł w taką już prawdziwą hossę. Ta hossa jest nietypowa, bo tak naprawdę nie ma w niej spadków za bardzo. Nie widzę w ogóle korekt. Cały czas wszystko rośnie. Czasem jest dzień, dwa przerwy, gdzie coś nie rośnie, ale generalnie nie ma spadków, nie ma jakichś nagłych zawirowań, więc taktyki z poprzednich hoss mogą się nie sprawdzać. Będą wygrywać ludzie, którzy po prostu kupią i będą trzymać. Myślałem zaryzykować i wyjść teraz całym kapitałem na złotówki, czekać na spadki, ale no mam pewne wątpliwości. Na przykład sprzedałem XRP, bo miałem 100% wzrostu, a nagle XRP zrobiło 400% w tydzień. No i trochę się rozczarowałem, bo mógłbym mieć dużo więcej pieniędzy na giełdzie, czy tam na portfelach. A tak to musiałem obejść się smakiem, realizując zyski na poziomie tam 100%, czy tam 120 może. No ale dalej to nie były jakieś kolosalne kwoty.
A gdybym wyczekał do tych 11 zł za sztukę, no to byłbym już fajnie zarobiony, więc ja boję się teraz cokolwiek sprzedawać, znaczy boję się, jestem bardzo spokojny, ale nie wychodzę z rynku, czekam cierpliwie, trzymam. Skupowałem Ethereum, jak było bardzo tanie, tam po 5000 zł, po 7000 zł. Teraz jest tam 16 dzisiaj, bo nagrywam to pewnie w inny dzień niż publikuję, więc jak ty to oglądasz, to już pewnie 20 tysięcy kosztuje Ether. Aż z ciekawości sprawdź. Ale myślę, że nawet maksymalny potencjał, jak będzie dobrze, to nawet na 50 tysięcy złotych skoczy. Te 10, kilkanaście tysięcy dolarów moim zdaniem to jest osiągalne. Ja będę wychodził pewnie jak będzie 30 tysięcy złotych za sztukę, to zacznę powoli, powoli sprzedawać, bo mam tego trochę. Ale wierzę, że jest szansa na 50 koła złotych za jedną sztukę Ethera na tej hossie. Hossa dopiero tak naprawdę się zaczęła. Na pewno te duże wzrosty już przegapiłeś, jeżeli oglądasz ten program i nie masz jeszcze krypto, to troszeczkę mogłeś się obejść smakiem, więc zalecam dużą rozwagę. Inwestuj pieniądze, które możesz stracić. Potraktuj to jako też lekcję biznesową, bo ja te lekcje też musiałem przejść. Nieraz mi się zdarzyło obejść smakiem, przegapić koniec hossy, nie sprzedać wszystkiego i tak dalej, i być troszeczkę w czarnej dupie na 3 lata na przykład, bo środki były zamrożone. Patrzeć na te spadki minus 70% na całym kapitale, czy tam 80%. Musisz to przejść, żeby w przyszłości zarabiać. A może ci się poszczęści i zarobisz już na tej hossie. Widziałem wielu chłopaków, którzy pakowali 5000, wyciągali stówkę w pół roku na przykład. Teraz już jest trudniej, dużo trudniej niż to było w tam 2018 roku, gdzie wszystko rosło tam ponad rok czasu. Dzisiaj jest zdecydowanie trudniej, bo po prostu nie masz takich wzrostów na tych topowych projektach, tych najbezpieczniejszych. Te duże wzrosty są na rzeczach mocno ryzykownych. Ja mam trochę memcoinów, znaczy trochę, jeden mam memcoin, który mi już zrobił 230% na dziś PP. Jak będzie 400%, to go się pozbędę. Gromadzę środki w Bitcoinie, w Etherze, w Binance. Tylko że ja już mam kapitał.
Jak nie masz kapitału, no to musisz inwestować w małe altcoiny i liczyć, że się uda coś tam podrosnąć. Jak ja już jestem na nieco większym doświadczeniu i kapitale, to inwestuję w rzeczy, które są mało ryzykowne. Czyli właśnie Bitcoin, Ether, Binance Coin i trzymam, trzymam. Mam plan, jeżeli dalej będą takie dynamiczne wzrosty, w lutym całkowicie wszystko sprzedać. Zobaczymy, jak się sytuacja potoczy. Chciałbym jeszcze około 60% na całym kapitale, tym, którym posiadam w krypto, zrobić. Zobaczymy, czy się uda. Kibicuję Ci, żebyś ten trend również wykorzystał, bo bariera wejścia jest bardzo niska. Krypto można kupić dzisiaj wszędzie za złotówki, na Binance, na Revolucie. Jest naprawdę prosto. Każdy może zainwestować jakieś drobne oszczędności. Spróbuj sobie, może Ci się ten temat spodoba. Jakimś niesamowitym fascynatem technologii nie jestem. Kiedyś się mocniej jarałem. Dzisiaj to traktuję czysto spekulacyjnie, zarobkowo, na pomnażanie oszczędności. Jestem z tego tematu zadowolony, bo te środki można spokojnie w taką hossę razy 3 cały kapitał zrobić na bardzo niskim ryzyku, a jak chcesz troszkę mocniej ryzykować, to da się razy 5, razy 6. Więc trzymam kciuki. Daj znać w komentarzu, który temat najbardziej Cię interesuje, to może rozwinę o tym kolejne odcinki. No i pozdrawiam Cię z Rawai Beach. Niesamowite miejsce. Nie ma aż tylu turystów. To jest taka gdzieś tam na dole wyspy Phuket. Kolejne odcinki też pewnie będą z Tajlandii, a potem zobaczymy. A tak w ogóle w lutym chcę jechać z jakąś większą ekipą przedsiębiorców na Maderę. Więc jeżeli jesteś osobą, która chciałaby się z nami wybrać na Maderę, spędzić czas w gronie przedsiębiorców, napisz do mnie na Instagramie może. Napisz do mnie na Instagramie, ja odczytam, przeczytam, umówimy się, sprawdzimy, czy mamy wspólne flow i się pakujemy i jedziemy dalej zwiedzać świat i odpoczywać.